Znajdujemy się w Galerii Veneda, która użyczyła nam swojego miejsca, abyśmy mogli dzisiaj zebrać troszkę pieniążków na to, aby wspomóc ciężką chorobę Kuby. Kuba jest, jak Państwo doskonale wiecie, już po operacji. Obecnie jest podczas stałej kontroli Warszawskiego Centrum Zdrowia Dziecka. Cały czas jest w trakcie leczenia. Pieniążki są potrzebne na rehabilitację, aby mógł dojść do pełnej sprawności. Dzisiaj mamy warkoczyki syntetyczne, Szkoła Drozdowa ma zajęcia plastyczne dla dzieci, gdzie można podejść i zrobić z paniami przepiękne prace. Przed chwilą był pokaz musztry, jak Państwo widzieli, za chwilę będzie pokaz pierwszej pomocy nadziei. Samoobrona również będzie dzisiaj gościła na naszej kweście. Oczywiście są te licytacje, które no, prowadzę ja. Mam taki zaszczyt. Na licytacji było dużo srebra, które bardzo świetnie poszło. Tutaj muszę podziękować Państwu, bo bardzo jesteście szczodrzy. Oczywiście ceny wywoławcze są nieduże, a do puszek trafiają naprawdę fajne pieniądze.
Dziewczyny, dlaczego postanowiłyście wziąć udział w tej akcji?
Przede wszystkim, że jest nasz to kolega, jesteśmy w tym samym ja wieku i zawsze staramy, nasza szkoła się zawsze stara pomóc i jak może, więc...
A o samym udziale waszym tutaj, co dzisiaj przygotowaliście, bo jesteście tutaj grupą?
Mamy właśnie występy musztry, stoimy na stoiskach, za nami właśnie jest stoisko z ciastami i różnymi słodyczami i pomagamy jak możemy. Jak nam się uda, tyle zbierzemy.
Oczywiście Kuba jest bardzo zadowolony, przed chwilą z nim rozmawiałam, przyszedł z mamą, goszczą swoją obecnością nas. Muszę Państwu powiedzieć, że jest trochę skrępowany, no bo to jest duże wydarzenie. Kuba troszeczkę sam sobie się wstydzi, ale naprawdę muszę Państwu powiedzieć, że jest bardzo wdzięczny i naprawdę jest bardzo zadowolony, że aż tyle osób tutaj jest i tyle uczniów z jego szkoły.
Znam szkołę, bo pracuję w tej szkole i też znam Kubę, dlatego tutaj dzisiaj przyszłam. No jest to ogromna tragedia dla Kuby, przepraszam, od razu się wzruszam, jak o tym mówię, ale chciałabym, żeby zostało jak najwięcej pieniędzy dla Kuby, żeby można było mu po prostu pomóc, bo rozumiem, co to znaczy.
Cena wywoławcza była 5 zł, pani zapłaciła za tą piękną
Dlatego 100 złotych. Jest przepiękna i będę naprawdę przeszczęśliwa, jak będę ją mogła mieć i będę za każdym razem pamiętała po prostu, że to było dla Kuby.
Czyli ta bombka od Jest symbolem pomagania.
Tak, dziękuję bardzo za tę podpowiedź, bo jest cenna.
A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.